Niech pierwsza rzuci kamieniem osoba, która już świadomie afirmując przez jakiś czas nagle straciła chęć do tego. Najczęściej coś takiego jest spowodowane brakiem efektów w 3D przez dłuższy czas. Natomiast w tym filmiku opowiem Ci, co zrobić w momencie, <laughs> kiedy nie czujesz jakiejkolwiek motywacji do afirmowania. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to cześć, dzień dobry, ja nazywam się Maja Wieczorek, a na tym kanale rozmawiamy sobie o świadomej manifestacji i w jaki sposób ją sobie ułatwić i uprzyjemnić. Jeżeli chodzi o motywację do afirmowania, generalnie poleganie na takich zrywach motywacji, no powiem Ci już na starcie, że jeżeli będziesz afirmować świadomie, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy Ci się przypomni, albo tylko wtedy, kiedy akurat najdzie Ci ochota, <laughs> te efekty, które chcesz zobaczyć w 3D, mogą albo przyjść nigdy, albo w naprawdę dużym opóźnieniu. Musisz sobie wyrobić nawyk afirmowania. I ja w jednej z moich rolek na Instagramie przedstawiłam Wam taką moją autorską metodę, jaką jest radio afirmacyjne w głowie, tak to nazwałam. I na czym to polega? To polega po prostu na tym, że Tobie cały czas afirmacje lecą w głowie. O co tutaj chodzi? Nie chodzi mi tutaj o to, że musisz cały czas na przykład klikać w aplikacji Counter, <laughs> ile razy afirmacje powtórzyłaś przez 20 godzin w ciągu dnia. Nie. Chodzi tutaj o to, żeby pilnować się tego, żeby po prostu Twoje myśli były sprzyjające. Na początku to jest trudne, natomiast to przynosi najszybsze efekty tak naprawdę. Jakbym mogła, to bym Ci weszła do głowy i sama puściła to radio, ale niestety nie mogę. Także musisz sam po prostu się przypilnować, żeby te afirmacje zaczęły Ci lecieć w głowie cały czas. Niezależnie od tego tak naprawdę, co się akurat dzieje w 3D, w Twoim życiu, w otoczeniu i niezależnie też od tego, jak mało efektów w 3D może Ci się wydawać, że masz na chwilę obecną. Prawdę mówiąc, do nagrania tego odcinka zainspirowały mnie pytania na Instagramie i uwaga, cytat z mojego planera. <laughs> Wczoraj przypadkowo otworzyłam go na styczniu. Tutaj na rozpoczęciu każdego miesiąca jest taki cytat. Na początku stycznia pojawił się cytat, który po prostu bardzo, bardzo, bardzo mnie zainspirował do tego, żeby nagrać ten odcinek. Czuję, że więcej osób potrzebuje usłyszeć ten przekaz i żeby podzielić się z Wami tym cytatem, a brzmi on: nigdy nie rezygnuj z celu tylko dlatego, że osiągnięcie go wymaga czasu, czas i tak upłynie. Dostawałam takie komentarze czy wiadomości wiele razy. Ja już afirmuję miesiąc, czy tam 5 tygodni i dalej nie widzę efektów w 3D. Nie przywiązuj się aż tak bardzo do tego, że nie widzisz efektów w 3D. I afirmuj dalej, niezależnie od tego, czy się martwisz, czy martwi cię to, że nie widzisz efektów. Okej, to jest normalne, że cię to może martwić, okej? Natomiast nie rezygnuj z afirmowania, zwłaszcza w momencie, kiedy nie widzisz tych efektów, nie czujesz ich. One dosłownie mogą się <laughs> pojawić z sekundy na sekundę.
No w sumie to zwłaszcza w momencie, kiedy ty tych efektów nie dostrzegasz i nie czujesz, wtedy zwłaszcza powinnaś afirmować. Zwłaszcza wtedy. Nie mówię tutaj o momentach, gdzie skręca cię w środku i czujesz, jakbyś się miała za chwilę rozpłakać. Nie. Mówię tutaj nie o momentach, gdzie czujesz skrajny stres, tylko po prostu czujesz taką beznadzieję i taką trochę agonię, <laughs> że Boże, tyle czasu i energii na to poświęcam, a efektów nie ma. Słuchaj, te efekty mogą przyjść, jak już przed chwilą powiedziałam, dosłownie tak, za chwilę. I tak jak ten cytat brzmi, czas i tak upłynie. Możesz go spędzić na oglądaniu bzdur na TikToku, gdzie wszyscy narzekają na to, jaki <laughs> świat jest okropny, a możesz spędzić go na programowaniu twojego umysłu. I co za tym idzie? Z czasem nie ma po prostu innej opcji niż to, że zamanifestuje się w twojej rzeczywistości to, co chcesz, żeby się zamanifestowało. Ten brak motywacji czy chęci do afirmowania wynika też bardzo często z niezrozumienia tego, czym tak naprawdę są w ogóle afirmacje i w jaki sposób w ogóle manifestacja zachodzi. Jeżeli ty cały czas wkręcasz sobie w głowę jeden scenariusz jakiś, jedną rzecz, to nie ma po prostu innej opcji niż to, że to się zamanifestuje w takiej czy innej formie. Przykładowo, jeżeli afirmujesz sobie <laughs> na wymarzony związek, wymarzoną relację i jeżeli ty naprawdę karmisz swój umysł tym, że zajebiści faceci czy kobiety są po prostu wszędzie dookoła ciebie, że ty jesteś hot, że ty sobie możesz wybierać, że po prostu wszyscy się do ciebie kleją, że ty masz taką magnetyczną energię, to twój umysł zrobi po prostu wszystko, żeby doszukać się dowodów na to, że tak faktycznie jest. I na odwrót, jeżeli będziesz cały czas zapętlać się w takiej agonii, że Boże, faceci są beznadziejni, wszystko jest <laughs> beznadziejne, to też twój umysł zacznie szukać dowodów na te pojedyncze rzeczy i w ten sposób będziesz również rezonować z innym rodzajem ludzi. Będziesz rezonować z osobami, które ci udowodnią ten scenariusz, który to sobie wkręcasz w głowę cały czas. I od ciebie tak naprawdę zależy to, jaki ty scenariusz będziesz sobie wkręcać w głowę. I to jest tak naprawdę przygoda na całe życie. <laughs> To nie jest tak, że wkręcisz sobie jeden scenariusz, nie wiem, przez 5 dni, później wrócisz do starego. Nie. Ty cały czas stajesz się. Tutaj w tym wszystkim chodzi tak naprawdę nie o to, żeby przyciągnąć coś do swojego życia na chwilę, tylko żeby stać się osobą, która naturalnie przyciąga takie rzeczy, dla której oczywiste jest to, że ona jest w zajebistym związku, że ma taką, a nie inną sumę pieniędzy co miesiąc. Tutaj nie chodzi o to, żeby przyciągać, tylko żeby się stawać. I tak naprawdę afirmowanie, mówię, to jest coś, co ci powinno wejść w nawyk, to powinno być tak oczywiste, że nie potrzebujesz motywacji i wtedy dostajesz najsoczystsze efekty. I mówię to w dużej mierze z własnego doświadczenia. Nawet jeżeli nie masz ochoty w danym momencie <laughs> na robienie sesji afirmacyjnych, czy po prostu naprawdę czujesz do tego stopnia agonię <laughs> i taką po prostu nirwanę, że naprawdę nie masz na nic ochoty i nie widzisz sensu w niczym, to wiecie, co ja robiłam w takich momentach? Ja sobie w takich momentach puszczałam Rampage. Nawet jeżeli czynnie nie powtarzałam, to robiłam coś, żeby biernie się nakarmić tym moim wymarzonym scenariuszem, tym, co ja faktycznie chcę, żeby się manifestowało. I właśnie po to stworzyłam Rampage 3 na self-concept, na manifestację miłości i manifestację finansów. Właśnie po to, żebyś nie tylko poprzez czynne powtarzanie afirmacji mógł manifestować zajebiste rzeczy w Twoim życiu i przeprogramowywać umysł, ale też przede wszystkim biernie, bo to też ma bardzo duże znaczenie, czego Ty słuchasz, co Ty oglądasz. Linki do tych Rampage'y zostawię Ci na dole w opisie. Rampage to jest taka taśma z afirmacjami i z muzyką, jeszcze paroma innymi smaczkami, które pomogą Ci przeprogramować umysł i co za tym idzie zamanifestować, czy to wysoki self-concept i dowody na to, że ten self-concept faktycznie jest wysoki. Mam tutaj na myśli najlepsze traktowanie, najlepsze doświadczenia w bardzo ogólnym pojęciu tego zdania. Czy to wymarzony związek, czy to pieniądze. Mam tutaj na myśli obfitość finansową w kontekście zarabiania w wymarzony sposób i zarabianie wymarzonej kwoty. To wszystko jest do zamanifestowania. Jeśli poszukujesz narzędzi, które ułatwią Ci cały ten proces, no to Rampage są dla Ciebie. W dużej mierze chodzi tutaj o to, żebyś utrzymała dyscyplinę w tym wszystkim, jakby nie patrzeć. Po prostu, bo Twój umysł logiczny może Cię dosłownie <laughs> odciągać od afirmowania, bo Twoje ego, Twój umysł logiczny chce zostać w tym, co Ty masz na chwilę obecną. Nawet jeżeli Ty świadomie wiesz, że to, co masz na chwilę obecną, czyli nie wiem, brak finansowy czy toksyczne relacje, Twój umysł chce w tym zostać, bo to jest mu znajome. Dla niego bezpiecznym jest to, co jest po prostu mu znajome. Chce zostać w swojej sferze komfortu. W momencie, kiedy Ty afirmujesz, czy to na obfitość finansową, czy to na miłość, na generalnie zmienienie swojego 3D, swojego otoczenia, to możesz się odciągać od tego, samosabotować. I to jest coś, co trzeba po prostu przeafirmować, że tak to ujmę. Coś, co po prostu trzeba przetrwać. Jeżeli ty cały czas afirmujesz, tak naprawdę, to nie ma po prostu innej opcji niż to, że te stare przekonania w pewnym momencie po prostu wylecą i na ich miejsce wejdą te nowe i zaczną się manifestować inne rzeczy w twoim życiu. Nie ma po prostu innej opcji. Daj sobie czas. Czas i tak upłynie. U każdego zamanifestowanie jakiejś konkretnej rzeczy potrwa różną ilość czasu, tak? Miej na uwadze to, że każdemu z nas łatwiej przychodzi manifestacja czegoś innego tak naprawdę. Jednej osobie może łatwiej przychodzić manifestacja finansów, innej może łatwiej przychodzić manifestacja wyglądu, jeszcze innej manifestacja miłości.
U każdego to wygląda naprawdę inaczej. I to, że ty jeszcze teraz nie widzisz efektów, nie znaczy, że ich po prostu nie będzie. Nie znaczy, że ty ich nie będziesz mieć. Będziesz mieć. Tylko karm swój umysł odpowiednimi rzeczami, słuchaj odpowiednich rzeczy i mów sobie odpowiednie rzeczy. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie i widzimy się w kolejnym filmie.